Dzień dobry widzowie, w filmiku ze Steel Brainrot. I dzisiaj sobie tak pogadamy o update'cie, co będzie 13 września o 21. Już nawet mam liki do tego update'u. Dlatego muszę wam już powiedzieć. Mi się wydaje, moje prawdopodobnie, to też nie jest pewne, ale jak sobie oglądałem filmiki jakieś, to będzie nowy rytuał z Chiclateirą. Zawsze jak jest nowy rytuał, czyli nie wiem, dzisiaj będzie nowy rytuał Cappuccino Assassino, no to na przykład Los Cappuccino Assassino i będzie admin respił to Cappuccino. Rozumiecie? Pewnie jedną Chiclatę zrespi, ona daje 5 milionów na sekundę, taka normalna. A jak jakaś mutacja wpadnie dzisiaj, wiem. Mamy swój prywat. Już teraz to nie będzie takich problemów, wiecie. Ej, nie ukradamy. Ja wolałbym to.
Brutto Gialu.
Dobra. No i pewnie będzie zaśpiewam Chiclatera i Mateo nowy. Taki Mateo, jakby taki z Halloweenowy, to będzie taki bardziej update. Będzie nowy La Grande prawdopodobnie za 5 bilionów. Taki Halloweenowy. Mateo będzie taki Halloweenowy. No i z takich brainrotów to tyle wiem. Ale jeszcze z innych rzeczy. Ale pisał, że coś prawdopodobnie będzie nowego w tej maszynie. Ja nie wiem, co to może być, ale...
Talpa di Fer. Tim Cheese. Bandito Bobrito.
No ale zobaczymy. Dzisiaj widzowie o 21. Przypominam, 13 września jest dzisiaj, 21 update, to już jest na 100%. Wiecie, co mi się <laughs> śniło, że ja nagrywam i znowu... Bo wtedy jakby co, to update po prostu był przesunięty, bo gracze nie mogli wbić. I to akurat bardzo rozumiem. Jak na takich eventach po 20 milionów osób jest, ale jeszcze jedna rzecz. To niby naraz jest 21. Polaków to gra z 300 tysięcy na update'ach. Na przykład, nie wiem, w USA my mamy o 21 event, a tam jest 15. I to bardziej robią pod jakieś kraje takie Co tam gra po... W USA na pewno gra max 3 miliony na eventach. No i mówię, bardziej pod inne kraje. Pod Brazylię bardzo też. Dlatego mi się wydaje... I ciekawe, czy dzisiaj będzie jeszcze ten nowy event meksykański. Ja zgaduję, że nie. On mówi, że się piosenkę znaleźć z Meksyku. Nie znam żadnej piosenki. Żadnej, dlatego mi się wydaje, no, że po prostu z Meksyku jeszcze nie będzie. Może za tydzień. Ja to nagrałem w ogóle już w sobotę. Tylko ja to nagrałem o 9, o 8:47 gram w to. A o 8:47, a update jest o 21, czyli zostało jest 9. Czekaj, jak jest 11, to 10 godzin. 10, 9 godzin. Nie, 10, 11 godzin. 12 godzin do update'u mi to zostało. Czy to jest jakaś godzina? Nie chce mi się czekać jeszcze 12 godzin. Ale mam szansę wytrzymać. Tylko ostatnio już nie chciało mi się czekać do tej 20, bo ja bym może nawet poczekałem do tej 22, bo to było tydzień temu. Tylko że wstałem wtedy tam o 6 i nie chciało mi się po prostu. No wiecie, w sensie nie już trochę głowa, po prostu chciałem iść spać. Niby tam nawet chyba zrobiłem cięcie. Gdy widziałem, że przesunięty event, ja by coś tam jeszcze ogarnąłem. Bo ja gdyby mogłem, jak wytrzymałem, to zrobiłem jakieś tam cięcie. I nawet to było sekunda, a na mnie godzina. Kumacie. No i właśnie dzisiaj może też być przesunięty event, ale nie wiadomo. Mam nadzieję, że nie, bo no w sumie dzisiaj jestem o 7, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj dzień. Jak będę niezmęczony, to wytrzymam. O tralelo, ale to nie. Ale w ogóle ja nie potrzebuję go. Bo na evencie na 100% jakiś będzie. A teraz się nie opyla robić po prostu tego rebirfa. Zrobię rebirfa po update'cie. Nie no, w update'cie jak będzie tralelo, kupuję go. Wiem, że to będzie zaśmiecało, ale muszę. Muszę po prostu.
No jak mówię, aby o 21 i jeszcze jedna rzecz, już nie trzeba się zgłaszać do tego Trallelo, ale gościu się zalogował. No nic z tego nie chcę. I zgłoście się, jak mówiłam. Przyjmę każdą rzecz od was. Możemy, czekajcie. Może zrobię nawet, w sumie jakby mogę też, może zrobię jeszcze filmik taki króciutki, taki 3 minuty i tam pokażę, jakie brainroty i mówię o co konkurs. Ja myślę, że nie wiem. Trzeba napisać też w komentarzu, dać łapkę w górę, suba i wtedy wybiorę tą osobę. Myślę, że to będzie bardzo dobrze, ale jedna rzecz zauważyłem. Admin powinien wrócić Fuse maszynę. Dlaczego? Wtedy jak był secret na evencie, to każdy go brał, bo wiedział, że mógł wysłać Los Combinaciones, jak był 4. A teraz tak jest mało secretów teraz i nawet jakby leciał, nie wiem, jakiś dobry secret za 300 milionów, to większość takich youtuberów jak Holix, Wojan, wiecie pewnie, Palion, no to by tego nie brał.
Chimpanzini bananini.
W sumie Palion nie ogarnia trochę w Steal Brainrot, tylko Wojan. I Holix, taki youtuber. No i myślę, może oni nie biorą takich secretów, a wcześniej by brali na 100%. Dobra, no to tyle po tym evencie. I prawdopodobnie też jeszcze będzie nowy event. A się wiecie, jakby ta odznaka tak, wiecie, w boku, tak odznaka. I to jest nowy event, taki halloweenowy. Ale to już nie wiem, czy na 100% będzie. Bo ja oglądałem taki filmik, jeszcze obejrzę, może coś się dowiem. Ale to już zobaczymy na update'cie resztę. No i myślę, że może po prostu wszystko pójdzie dobrze w tym evencie, a nie jak ostatnio. Że przesunięty event, że w tamtym evencie myślę, że to będzie gruby event. Dlaczego? We wtorek, w sensie w ten piątek w ogóle, w sobotę znaczy to był event tydzień temu, fatalny był. Baza admina
Tripodillo virtuoso.
i admin Lucky Block. I nic innego więcej.
A jeszcze o tej 22 to tak samo prawie było, tam nic nie zrespił. Ludzie tak pisali tam na Discordzie, po prostu wkurzyli się na tego samego. A on mówił, że nie mogę rozpić eventów, nie mogę rozpić brainrotów, bardzo dużo jest osób w grze. Rozumiem się, rozumiem to, ale... A we wtorek to w ogóle nie było, zawsze, prawie zawsze w niedzielę jeszcze są takie
Nubini Pizzanini.
jakby
Trippi troppi.
zawsze takie eventy takie chwilowe.
Trippi troppi. Nubini Pizzanini.
No i ja na tym, no i tam nie było jeszcze eventów, to wszyscy już na Discordzie mówili, ale słaby event. No i wtedy później we wtorek też zrobił bardzo słaby event, bardzo, bardzo słaby event. W sensie, jak bardzo słaby? Bardzo dał dużo taków takie Lucky Block dał, a Lucky Block, zrespił tego, wiecie, Karker, Kur, La Grande Combinaciones, tylko on dawał jedną mutację 100 milionów, a bez żadnej mutacji tam dało 16 milionów. A Wojan oszukali go i na jeden dzień po tym on dawał 4 miliony. On dawał 4 miliony, a 4 miliony dawał, a jeszcze wcześniej na update dał 100 milionów. I Alvin pisał, a ja to przez przypadek. I czy po prostu chcieli tak zażartować? Nie wiem, może powiem w dzisiejszej evencie. No i to chyba tyle z tego update'u. Dajcie łapki w górę i subika. Naprawdę, lecimy po dużo subów i łapek w górę. No łapki w górę to już się poprawiliście się, widzowie. Bo nawet pod każdym odcinkiem są po 5 łapek w górę. No nie pod każdym, ale tak najmniej po 3. Poprawiliście się z łapkami w górę, ale dawajcie subiki, bo jakby wszyscy daje subiki za łapki w górę, to miałem już dużo subików. Tylko dawajcie. No pod tym odcinkiem nie musi być dużo łapek w górę, tylko pod tym chcę, żeby weszliście na mój kanał, zasubskrybowaliście mnie, no i będzie fajnie. I zrobię ten konkursik, mówię, że nagrę za chwilę sobie nagram za 20 minut
Gorillo watermelon drillo. Gorillo watermelon drillo.
odcinek właśnie z tego, że Mówi o co jaki konkurs i o jakiego brainrota. No i mi się wydaje, że trzeba dać łapkę w górę, suba, coś napisać w komentarzu, swój nick i po prostu musisz tam napisać, w jaką godzinę możesz i ja ci odpiszę, czy ta godzina mi pasuje i wybiorę tam jedno czy kilka osób wybiorę, kogo musicie napisać i my zrobimy ten konkursik, ten filmik naprawdę za chwilę będzie.
Gorillo watermelon drill. Gorillo watermelon drill.
Ja za chwilę do niego nagram, ale jak będzie on szybciej niż ten filmik, to się nie dziwcie trochę. Bo on jest szybki, a ten dłuższy. No i to tyle, widzowie. No i zrobię ten konkurs i wybiorę kilka osób. Zobaczymy, może coś jeszcze z eventu wam dam. Może rozdam jakiegoś dobrego brainrota, ale no, już wam mówię, powiem pod tym filmikiem, co trzeba zrobić dokładnie. No i tyle, widzowie. Dajcie te suby, no i widzimy się pod tym filmikiem krótkim, no i na evencie. Musicie być na evencie, widzowie. Wszyscy muszą być o 21:00. Wszyscy musicie być. Ogólnie wpiszcie swój nick, bo... Albo nie, dobra, nieważne. No to mówię wam pa!